Bo są zapytania takie, jest obwodnica, nie ma zjazdów. Ja tego tak naprawdę szczerze nie pilotowałem, ale też czasami jadę do domu, w kole się zastanawiam, dlaczego nie ma tych zjazdów. A można by było się dowiedzieć, dlaczego nie ma tych zjazdów?
Jasne, jasne.
Bo na pewno pan burmistrz wie, o tym wie, więc może to zamknijmy ten temat, bo już tyle ludzi się pyta, czemu nie ma tych zjazdów.
Jasne, jasne. Jasne. Po pierwsze przepisy y, dotyczące ruchu na drogach krajowych stanowią o tym, stanowią o gęstości węzłów y, drogowych, zjazdów, wjazdów i tak dalej, i tak dalej. Na naszej obwodnicy jest tak, jest za gęsto w stosunku do y, prawa, jakie obowiązuje na, na drogach krajowych. Tak. Ja też się temu, ja też się zdziwiłem, jak pierwszy raz tę informację, ale wspomnę, dokończę. Jak informację taką uzyskałem yy, i yy, powiedzmy też byłem zdziwiony, ale tak, taka jest prawda. Poza tym mieszkańcy yy, nie zawsze, nie zawsze sobie zdają sprawę z tego, jaka jest rola obwodnicy. Rolą obwodnicy jest przejęcie strumienia ruchu towarowego z przejścia granicznego tranzytowego ruchu towarowego. Więc mieszkańcy Kośnic nic nie tracą, nic nie stracili na powstaniu obwodnicy. Obwodnica w swoim zamyśle nie może mieć miliarda węzłów, bo ona nie służy połączeniu, e, powiedzmy, lokalnego ruchu miejskiego e, z obwodnicą, tylko ona służy e, omijaniu miasta przez ruch towarowy. Kropka. Więc ja rozumiem, że mieszkańcy y, chcieliby mieć na każdym skrzyżowaniu wjazd, wyjazd i tak dalej, i tak dalej. Kłóci się to po pierwsze z założeniami, którymi, dzięki którym obwodnica powstała, i kłóci się to również z przepisami prawa, y, ponieważ gęstość tych węzłów nie może przekraczać pewnej normy. A jakie są te normy, ja w tej chwili nie zacytuję. Nie, nie, to proszę się w Generalnej Dyrekcji dowiadywać, bo to nie jest nasza kwestia.
Dziękuję, panie burmistrzu. Ja sobie zawsze wyobrażałem, że obwodnica jest po to, żeby odciążyć ruch miejski. A jeżeli jest inna koncepcja obwodnicy, to dziękuję bardzo.
Obwodnica od samego początku była budowana po to, nie żeby odciążyć ruch miejski, tylko żeby odciążyć ruch, żeby zapobiec rozjechaniu miasta przez ciężki ruch towarowy.